Witajcie! Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować syrop z kwiatów bzu czarnego. Kwiaty wkładam do garnka i zalewam gorącą wodą. Gotuję przez około trzy minuty, licząc od czasu zagotowania. Odstawiam na czterdzieści osiem godzin. Po tym czasie przecedzam wywar. Do wywaru dodaję cukier i gotuję na średnim ogniu przez jedną godzinę. Następnie gotuję jeszcze około czterdzieści minut na małym ogniu. Na koniec wsypuję kwasek cytrynowy i gotuję jeszcze dziesięć minut. Gorący syrop przelewam do czystych słoików. Oczyszczam brzegi czystą ściereczką. Zakręcam słoik, odwracam do góry dnem i zostawiam do całkowitego wystudzenia.